Cześć, siemanko Eloszka, Krzysztof Ferenc, wujaszek fericze, oczywiście team Sixpack Nutrition dla kanału YouTube Sixpack TV. Znajdujemy się w Warszawie w klubie Core Fitness i mamy dla Was dzisiaj wyjątkowy materiał. Ze mną tutaj po mojej lewicy pan Zenek, po dalszej, że tak powiem, lewicy Daniel Czajkowski, trener osobisty, który tutaj ze mną w klubie Core Fitness pracuje. I mamy dla Was dzisiaj taki materiał. Głównym bohaterem tego wideo jest ten obecny tutaj przystojny, 60-letni, podkreślam, gentleman. I chcielibyśmy w dzisiejszym materiale pokazać Wam, że sport nie dzieli, tylko łączy. Łączy pokolenia. Ja 35-letni chłopak, facet i tutaj 60-letni mężczyzna. Razem możemy trenować, razem wspólnie fajnie spędzić czas, no i się na tym treningu przytyrać. To jest pierwsza rzecz. Kolejna sprawa. Chcielibyśmy opowiedzieć historię pana Zenka, jego historię taką życiową, opowiedzieć trochę o zdrowiu, o wzlotach i upadkach i o tym, w jakim miejscu dzięki sportowi znajduje się teraz. Chcielibyśmy pokazać, że nigdy nie jest za późno na to, żeby wrócić do formy. To jest druga sprawa. Trzecia, że nawet jeżeli traktowaliście swoje zdrowie, swoje życie nie do końca tak, jak powinniście, z nie takim do końca szacunkiem, to nigdy nie jest za późno, żeby do tej formy wrócić. No i czwarta, ta najważniejsza, przedstawić postać pana Zenka, pokazać jego sylwetkę, pokazać jego formę i pokazać, że ja 35-latek i pan Zenek 60-letni facet potrafimy zrobić wspólny trening i zobaczycie, że to nie ja będę tyrał pana Zenka, a to pan Zenek styra mnie. Dobra, to tak gwoli wstępu, a teraz do rzeczy. Jest ze mną Daniel Czajkowski. My we dwóch jesteśmy trenerami osobistymi pana Zenka. Jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało, może sobie pozwolić na, że tak powiem, taki luksus. Ja prowadzę troszeczkę inne treningi z panem Zenkiem, troszeczkę inne prowadzi Daniel Czajkowski. I teraz Daniel może opowiedz, że tak powiem, w jakim stanie, w jakiej formie, kiedy to było, trafi do ciebie pan Zenek i co tam z tym zdrowiem było nie tak. A później pozwolimy jeszcze, żeby pan Zenek tu opowiedział swoją historię.
Dobrze, no to pan Zenek trafił do mnie w lutym 2015 roku.
Otrzymał prezent od swoich dzieci, karnet na siłownię, żeby popracować nad własnym zdrowiem, nad własną sylwetką, no i na to, żeby po prostu ten komfort życia poprawić. Jak do mnie przyszedł pierwszy raz, no to oczywiście przeprowadziłem taki podstawowy wywiad, żeby się dowiedzieć, na czym stoimy. No i okazało się, że pan Zenek jest po przebytym zawale, no bardzo, bardzo się nie oszczędzał. Pamiętam, że były papieroski, takie uciechy cielesne w postaci słodyczy, ciast i innych rzeczy. No i wiadomo, też problemy jakieś tam podstawowe z kręgosłupem, dużo siedzenia, dużo stresu. Także tych rzeczy takich gorszych troszkę się nawarstwiło. No ale mieliśmy jeden podstawowy plan. Poprawiamy zdrowie, no i pracujemy nad najlepszą formą w życiu. No i myślę, że to się udało. Sami zweryfikujecie to zaraz.
Ja powiedziałem swoje dwa zdania, odrobinkę tutaj przedstawię wam, jak to wyglądało w przeszłości Daniel, jak pan Zenek trafił do Daniela i to jest doskonały moment, żeby o sobie, o swojej takiej historii z młodości przez lata, tak naprawdę do momentu, w którym znajdujemy się teraz, opowiedział pan Zenek. Więc panie Zenku, oddajemy głos i chcielibyśmy posłuchać, jak to było z tą młodością, z tym straceniem zdrówka, z tą kontuzją, do tego momentu, jak jesteśmy tutaj teraz i zaraz będziemy sobie trenować.
W nawiązaniu do tego, co mówił Daniel, pracowałem na ten zawał prawie 30 lat. W młodości dużo uprawiałem sportu, wyczynowo judo, razem z Ryśkiem Szurkowskim, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, kto to był, bo dzisiaj młodzież nie wie. Byliśmy zatrudnieni w byłym FSO na etacie, a swoją drogą to wtedy to już był taki sport wyczynowy, trzeba było takie zatrudnienie ukrywać, FSO mi płaciła, my żeśmy trenowali. Rysio Szurkowski oczywiście był kolarzem, on był kierownikiem zmianowym, jako elektryk zakładowy w FSO. No ale wszystko się zakończyło ciężką kontuzją, ręka wyleciała pod kątem prostym z drugiej strony i marzenia o sporcie się skończyły.
Złamało się.
No i wpadłem w wir pracy zawodowej, bardzo mocnej. Byłem prezesem spółdzielni rzemieślniczej, prawie 200 zakładów prowadziłem. Swoja działalność gospodarcza, ciężka praca, stres, papierosy, nie ukrywam alkohol, to przy interesach, jedzenie, niezdrowe jedzenie. Zakończyło się wszystko w 2008 roku, 17 września, ciężkim zawałem. No i tylko pamiętam te lampy, co w szpitalu mnie wieźli biegusiem na stół operacyjny. Pół godziny mi zabrakło, żeby już mnie tutaj nie było. Rehabilitacja trwała parę lat.
Stenty wstawione.
Stenty wstawione, sanatoria i tak dalej. No i tak jak Daniel opowiadał, dzieci zrobiły mi prezent. Przedtem był jeszcze basen, mnie tam troszeczkę wciągnęły.
No i wziąłem się za siebie. Od 2008 roku, od 2015 roku, odkąd się z Danielem spotkałem, no, stan mój był tragiczny, ani jednego chyba podciągnięcia, parę pompek. Najprzyjemniejsze było oszukiwanie trenera, kiedy nie patrzy, żeby parę wykroków urwać. Także to wszystko się tak rozkręcało i praktycznie dzisiaj trenuję 5 razy w tygodniu, bez względu na wszystko, czy mi się chce, czy mi się nie chce, czy boli głowa, czy nie boli, przestaję po 15 minutach. I efekt jest taki, że dzisiaj z Krzysztofem robimy wydolnościowe treningi, z Danielem pracujemy nad masą. Czuję się rewelacyjnie, praktycznie 20 lat temu tak się nie czułem. Dzisiaj, na dzień dzisiejszy zapomniałem, ile mam lat. Całkowicie.
A jeżeli wy od początku materiału zapomnieliście, ile pan Zenek ma lat, to chciałbym wam przypomnieć i podkreślić, że ma lat 60 i tu, panie Zenku...
W styczniu skończyłem 60.
Tak, to czyli niedługo w styczniu będzie skończone 61.
Tu 61 prawie tak.
A panie Zenku, jeszcze bym chciał, żeby pan tak dwa zdania opowiedział, co jeszcze diametralnie zostało zmienione, oprócz tego, że była rehabilitacja, były te stenty, trafił pan do Daniela, później jeszcze tutaj też pod moje skrzydło i tak sobie razem w takiej kooperacji, może nie powinienem używać kooperacji, tak sobie tutaj spółkujemy i razem pana Zenka prowadzimy, ale jeszcze tak, weszła zdrowa dietka, wiem, że małżonka bardzo pomogła, to dieta
Trening to jest tylko połowa. Niesamowitym sukcesem jest jednak całkowicie zmiana mentalności i zmiana, że tak powiem, organizacji żywieniowej w domu. Żona odłożyła, no, dużo na ten temat czytała, prawdę mówiąc, żeby nie ona, to chyba bym do tej formy nie wrócił. Żywienie, czyli żadnych smażonych, wszystko na parze. Żona pilnuje do dnia dzisiejszego mnie jak małe dziecko, bo czasami są różne zapędy. Tu i Daniel, i wszyscy. Jestem łakomczuchem i łasuchem na słodkie. Także wszystkie inne używki odstawione, oczywiście papierosy w dniu zawału zero. Co sobie pozwalam, to na jakąś tam lampkę czerwonego wina w weekend. I poza tym jedzenie, czyli trening jest tylko połową sukcesu. Oceniam, że tak mniej więcej połowa to jest trening, druga połowa to jest styl życia. Nie ma żadnego tłumaczenia, że mi się nie chce, że jestem zmęczony. Nie wolno się nawet nad tym zastanawiać i najważniejsze, aby się chciało chcieć. Trening jest podstawowym takim elementem dnia. Jak jest dobry trening, to i są chęci do życia, i do pracy, i do wszystkich innych uciech, jakie jeszcze można w tym wieku osiągnąć, cielesnych.
cielesnych.
A są coraz lepsze, nie gorsze niż 20 lat temu. Także
A panie Zenku, proszę jeszcze tutaj powiedzieć, przepraszam, że tak w zdanie wchodzę. Robi pan kontrole takie, że tak powiem, kardiologiczne. Tam jest ciekawa historia zawsze na tych kontrolach, mówimy z Danielem, bo pan tam dosłownie zamyka te sprzęty, że tak powiem, tak?
no tak.
Jak to wygląda?
Zamyka sprzęty. Moja pani Kardiolog, która mnie prowadzi, już jest załamana, bo zajechałem już im prawie sprzęty wszystkie. Zamykam już, można powiedzieć, cały obwód, jaki jest na danym ten. Także jeżeli chodzi o stronę kardiologicznej, 100% wróciłem do normy, serce się zregenerowało 100%, może dzięki temu, że sport uprawiałem, silny organizm, to już powiedzieli od razu po wstawieniu stentów, bo miałem dużą część serca już zniszczoną po tym zawale, tam jest to, czym dłużej to ilość serca jest tam uszkodzona. Moje w co i też profesor Hoffman nie wierzył prawie, zregenerowało się w 100%. Na dzień dzisiejszy mogę robić wszystko, obciążenia praktycznie, tak jak młody człowiek.
Tak jak widzicie, wymieniłem wam te 4 punkty, o czym będzie ten dzisiejszy materiał, nie skłamałem. No i co? Nie ma tutaj co dyskutować, tylko trzeba brać się do pracy. Mały tutaj zakład mamy z Danielem. Co mówisz, kto kogo zajedzie?
No ja stawiam wszystkie swoje oszczędności, że pan Zenek wygra i jestem tego pewny na 100%.
Ja pana Zenkę czy pan Zenek mnie? No to ja niestety też stawiam swoje oszczędności, że pan Zenek wygra. <laughs> Bierzemy się do roboty.
Ale ja swoich nie stawiam. <laughs>
<laughs> Bądźcie z nami.
Your demon has stripped back your memories and set you up to take the fall. And in your mind, the clouds have been gathering. You may feel hopeless, but I'll never let you go. Fly through the stratosphere and then I'll rip and scream it from your soul. Oh, we'll watch it fall. Now your clouds are all gone. Come and set your light through. Just set your light through before we're only whispers in the wind.
Słuchajcie, nie ma <laughs> obijania, jedziemy naprawdę na 100%, tak jak widzicie. Co ciekawe, dzisiaj zrobiliśmy małą zamianę ról. Ja tańczę tak, jak pan Zenek mi zagra. Pan Zenek dzisiaj prowadzi trening. Początek widzieliście, małe mobility na matach, geriatria, ale to są ważne rzeczy. No i pan Zenek wymyślił te stacje, które teraz robimy. Już jestem dosyć mocno ściurany, moja łysa, pusta łepetyna się mocno świeci, a pan Zenek zadowolony i szczęśliwy.
I'll rip and scream it from your soul. Oh, we'll watch it fall. Now your clouds are all gone. Come and set your light through.
Just set your light through before we're only whispers in the wind. Fly through the stratosphere and then I'll rip and screaming from your soul. Oh, we'll watch it fall. Now your clouds are all gone. Come on, set your light through. Just set your light through before we're only whispers in the wind.
Powiem wam, pierwszy obwodzik zrobiony. Ja jestem zajechany już jak koń po westernie, a nie wiem, pan Zenek?
Myślę, że to dopiero mała rozgrzewka.
Jak zwykle. Jak zwykle, jedziemy. 7, 8.
I'll rip and screaming from your soul. Oh, we'll watch it fall. Now your clouds are all gone. Come and set your light through. Just set your light through before we're only whispers in the wind.
Jest! 35 lat, 60 lat, 60 lat, 35 lat. Bez komentarza. No dobra, był początek, było rozwinięcie, był trening, musi być zakończenie. Zrobiliśmy trzy, jak zwykle, pełne obwody, takie naprawdę solidne. Widzieliście, że na początku stawialiśmy pieniądze. Dzięki Bogu ja też postawiłem na pana Zenka, bo zajechał mnie dzisiaj totalnie. Przypominam, że w dzisiejszym filmie chcieliśmy wam pokazać, że Nigdy nie jest za późno, żeby wrócić do formy. To jest raz. Druga sprawa, że nawet jak jesteście po jakichś kontuzjach, czy jesteście po zawałach, czy po jakichś problemach zdrowotnych, to zawsze możecie jeszcze się wziąć za pracę. Nie jest za późno, można wszystko. Trzecia sprawa, co my tam, panie Zenku, jeszcze chcieliśmy powiedzieć, że sport łączy, a nie dzieli. Łączy pokolenia szczególnie. 35-latek i 60-latek razem na treningu bawiliśmy się świetnie. I czwarta, ta najważniejsza, ten creme de la creme, ta wisienka na torcie, to chciałem wam przedstawić moją dumę, mojego podopiecznego, mojego i również Daniela, który gdzieś tutaj się kręci, pana Zenona, który jest 60-latkiem, w styczniu 2020 skończy 61 lat, jest po naprawdę ciężkim zawale, ma stenty, a zmienił swoje życie o 180 stopni, jest w fantastycznej formie, super wygląda, świetnie trenuje, fantastycznie się czuje i tak jak mówiliśmy, nigdy nie jest za późno i teraz to, co jest godne podkreślenia, możecie wierzyć albo nie wierzyć. Pan Zenon bardzo o siebie dba, robi aeroby, robi treningi różnego rodzaju, siłowe, wydolnościowe, stricte takie bodybuilding, ale przede wszystkim nie jest na żadnym dopingu, żadnej hormonalnej terapii zastępczej, żadnego TRT, nic z tych rzeczy, nawet ciupinki testosteronu. Wszystkie hormony są w normie, wszystkie badania są w normie, serce jest zregenerowane w 100% i po prostu tylko takim człowiekiem się chwalić, wychwalać pod niebiosa, jak to się mówi. Panie Zenku, co pan ma do powiedzenia, bo się rozgadałem jak zwykle.
A to, co już mówiłem, najważniejsze, aby się chciało chcieć i co faktycznie przypomniałeś, z ręką na sercu, niczym, no jedynym moim chyba wspomaganiem tego białka to serki wiejskie. I to wszystko.
No i na chwilę obecną kreatyna. Trikreatyna malaty.
Ale więcej zapominam niż...
Więcej pan Zenek zapomina niż nie zapomina.
Więcej zapominam i ten. Czasami tak, miałem taki moment, to tam kreatyny, ale to generalnie czyściuteńki jestem w 100%, jeżeli chodzi o to.
Generalnie to tyle. Mam nadzieję, że materiał przypadł wam do gustu. Pamiętajcie o tym, że jak chcecie z nami być na bieżąco, to wciskajcie dzwoneczki, subujcie kanał 6pak TV, wciskajcie kciuki w górę, jeżeli materiał wam się podobał. Jeżeli macie jakieś dąsy do mojej osoby, to nie ma znaczenia, bo bohaterem tego odcinka, tego wydania materiału, który widzicie na 6pak TV, jest pan Zenek. Czerpcie z niego przykład. I tyle, no, wzorujcie się, bo naprawdę warto. Pozdrawiamy z Core Fitness Warszawa, ja zlany potem 35-latek bez formy i 60-letni sztos, przekot, po prostu konisko. Dziękuję wam bardzo. Pokój. Coś, panie Zenku, od pana? Jakieś zdanko jeszcze?
Nie.
Wszystko?
Dziękuję za dobry trening i aby tak dalej.
Yo! Nosić okulary na siłowni to tak jak nie oglądać 6pak TV. Subskrybujcie nasz kanał, wciskajcie dzwoneczek, żeby być z nami na bieżąco.